To coś wygląda jak te. Co tutaj woda. A to jest zorganizowane przez to, że mają długi weekend. Od czwartku mają już wolne, długi weekend. I to tak jak, tak jak u nas w długie weekendy wszystko. Można sobie iść na takie różne cuda, tak i tutaj. W czwartek było święto, mieli jakieś tam swoje święto i ale czy w środę? W środę, później w czwartek i w piątek jest niedziela tutaj. Sobota już jest weekend i niedziela jest weekend, tak? Dlatego tyle wiary. Pokazuję wam trochę z góry, żeby nie pokazywać ludzi, ale tutaj... Bo niektórzy to uciekają strasznie. A, tutaj to wyciągają też złoto. To możesz sobie wyciągnąć złoto. No, my, my hand is too big. Chciałem zobaczyć, jak wyciągają złoto. Zawsze to widziałem gdzieś na filmie. Widziałem na filmie, ale nie widziałem tak. O. O. Gościu wypoleruje, wyczyści, żeby się ślizgało. Nie, żeby się nie ślizgało. No i zobaczymy. No i bardziej stąd będzie lepiej widać. Się gościu będzie męczyć tym. No to jest stały... To masz ileś sekund, chyba dwadzieścia sekund, żeby to wyciągnąć. Kombinuję. Żeby to podnieść, to trzeba mieć mocną łapę. Koniec.